Hejka, ja jestem xAngela i witam Cię bardzo serdecznie w pierwszym takim filmie na moim kanale. Stwierdziłam, że sobie zmienię ekwipunek w CS-ie, ponieważ już ten był stary, już mi się znudził. Chociaż wiadomo, parę tam skinków zostawiłam, ponieważ szłam w kolory różowe, niebieskie lub po prostu jakieś takie, wiecie, kolorowe. I parę po prostu skinów zostawiłam, ale część z nich musiałam też sprzedać, ponieważ nie nadawały się do niczego. A tutaj, jak widzicie, wszystko się wyświetla, jak wszystko posprzedawałam. No i co? Jeśli chodzi o jakość tych skinów, to oczywiście one nie są w za dobrym stanie, ponieważ zazwyczaj szłam po walkach bojowych, chyba coś takiego. Więc nie są w jak najlepszym stanie, ale wyglądają jak dla mnie całkiem nieźle. Wszystkie skiny posprzedawałam na rynku Steam, na żadnych innych stronach nie sprzedawałam, z żadnych innych stron również nie kupowałam, jedynie z rynku Steama. Po zakończeniu oglądania tego filmu zapraszam do komentarzy i tam napiszcie, pochwalcie się, jakie wy macie skiny lub jakie żeście mieli kiedyś. Możecie się również pochwalić swoim szczęściem, kiedy wylosowaliście coś fajnego w skrzyneczce. Ja niestety nie mam takiego szczęścia i zazwyczaj nie robię takich rzeczy. No chyba, że mnie coś kiedyś natchnie, to wtedy sobie otworzę, ale zazwyczaj źle na tym wychodzę. A więc sumując to wszystko, ile wydałam na skiny, była to suma 373 zł i 74 grosze. Oczywiście nie wliczając tego kosy, którą już zakupiłam parę lat temu. Możecie mi nawet przypomnieć, kiedy to było, jak wy to pamiętacie, ale chyba z 2 lata temu to było. Tak mi się wydaje. Ale i tak wychodzi na to, że raczej ten ekwipunek, który mam teraz, jest tańszy niż ten, co miałam wcześniej. Ale szczerze nie sprawdzałam tego dokładnie, ponieważ jak patrzyłam na sumę, kiedy jeszcze nie miałam wszystkich skinów właśnie zakupionych, no to tam troszkę brakowało do tej sumki, co była wcześniej, ale ja nie patrzyłam na to, ile będzie wart mój cały ekwipunek, tylko po prostu chciałam coś odmienić, zmienić coś dla moich oczu, kiedy gram na live'ach, ponieważ no już mi się po prostu znudziły te skórki, które miałam. No dobrze, a więc po sprzedaniu wszystkich skinów zabrałam się za kupno i moim pierwszym zakupem był to Ja mam to wszystko zapisane na telefonie, jakby co, także sorry, że będę zerkać w dół. No. Także moim pierwszym kupnem był Galil, aberracja chromatyczna i kosztował 10 zł 74 grosze. Drugim skinkiem była emeczka, oczywiście eseczka i jest to zakłócone kolory, 25,47 kosztował. Patrzcie się na tego pięknego Famasa, zakochałam się w nim, chociaż często nie gram tą bronią, ale zakupiłam zły odlot i kosztował 11,81. P250 i jest to wino Primo za 3,59. 5-7 hybryda 2,68. Ten piękny ust łamiszczełka 20,87. A ten słodki XM z Kraja Potworów kosztował 21,41. Najdroższy skin, którego kupiłam w tym odcinku, był to Deagle i to jest Smok Kumiho, który kosztował 89 zł i 10 groszy. Jedyny zakupiony skinek w StatTraku jest to P90 Neokrólowa 2,25. I najtańszy skinek, jaki kupiłam, był to rewolwer Szalona Ósemka za złoty 35. Trapper Agresor Partyzantkę za 156 zł i 21 groszy. I ma również naszywkę z banankiem. I ostatni skinek jest to Akacz Strzał w głowę, który kosztował 28,26. No dobrze, także to tyle w dzisiejszym odcinku. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Jeśli się spodobał, to oczywiście możecie dać łapeczki w górę. Będzie mi bardzo miło. I będę częściej takie inne filmy na kanał wrzucać. Myślę, że jest to jakaś taka właśnie fajna odmiana, jak dla mnie, jak i dla Was. Także spróbuję częściej robić takie rzeczy. Dziękuję Wam bardzo, że jesteście. Trzymajcie się. Do następnego. Pa, pa.